W pierwszym tygodniu niewiele było nowych rzeczy. Również wynikało to z specyfiki przygotowania do meczu z Gliwicami, które w dość dużym zakresie broniły obroną strefową, więc jakby nie koncentrowaliśmy się mocno na dogrywaniu nowych schematów przeciwko obronie każdy swego. Powiem tak, że sytuacja poprzez kontuzję Krzyśka Szubargi i Przemka Żołnierewicza powoduje, że inaczej musimy rozłożyć akcenty i niektóre zagrywki, które były stricte przygotowane pod nich, no oczywiście teraz będą mniej używane. Wiadomo, że od początku sezonu zakładaliśmy, że dokończymy ten sezon takim sztabem, jak go zaczęliśmy, natomiast sytuacja się zmieniła. Jestem wdzięczny klubowi za to, że mi zaufał. Każdy kolejny trening, każdy kolejny mecz, każdy kolejny dzień to jest dla mnie kolejne doświadczenie i myślę, że swoją dotychczasową karierą trenerską zebrałem jakąś serię doświadczeń, które pomogą mi poprowadzić ten zespół. Natomiast każdy moment w roli pierwszego trenera uczy mnie nowych rzeczy i myślę, że również będę w stanie się poprawiać i pomóc zespołowi. Ma być zespół walczący, agresywny, grający razem, natomiast i czytający obronę przeciwnika. Jeżeli przeciwnik pozwoli nam na bardzo dużą ilość rzutów z dystansu i będą to rzuty z dobrych pozycji, to mamy je wziąć. Jeśli przeciwnik będzie krył nas bardzo agresywnie i wysoko, to mamy swoje przewagi pod koszem i będziemy próbowali je wykorzystać. Powiem szczerze, że nie bardzo o tym myślę. Nie skupiam się na tym, staram się zrobić swoją robotę jak najlepiej i pomóc zespołowi, aby osiągnąć cel. Najbardziej doświadczeni zawodnicy w naszym zespole zachowują się super, oprócz tego, że wykonują swoje obowiązki, starają się pomagać zarówno mi, jak i wszystkim młodszym zawodnikom, są bardzo zaangażowani, także uważam, że na razie współpraca układa się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Mikołaj będzie w stanie nam pomóc już w najbliższym meczu. Tak? Nie jest to jeszcze na 100% pewne, ale powoli wraca do treningów zespołowych i jest taka szansa, że wystąpi w meczu w Stargardzie przeciwko Kingowi Szczecin. Ja jestem z Krzyśkiem dogadany w taki sposób, że dla niego priorytetem jest rehabilitacja, leczenie i powrót do zdrowia po to, żeby jeszcze pomógł nam na boisku. Natomiast w ramach możliwości pomaga mi jako, nazwijmy to, grający asystent, zarówno na treningach, bardzo cenne z jego strony są uwagi, szczególnie dla graczy obwodowych, dla Mateusza Kaszowskiego, dla Kuby Kobla, dla Igora Wadowskiego. Uważam, że autorytet Szubiego naprawdę może nam pomóc. Do tego również w przygotowaniu do meczu, w analizie meczu jego spojrzenie jest również dla mnie bardzo cenne.
Występy w Eurocupie, ale również możliwość współpracy poprzez to z zawodnikami na wysokim poziomie. Każdy trening, każde poprowadzone ćwiczenie, każda odprawa taktyczna z zawodnikami, których mieliśmy tutaj w Gdyni w czasach tych dwóch sezonów eurocupowych, to jest wyzwanie również dla trenera. Tak? Ci zawodnicy z tego poziomu wyłapią każdy szczegół, jeśli trener jest nieprzygotowany. Także myślę, że to jest taka główna, główna wartość tych dwóch sezonów eurocupowych, że człowiek musiał być super przygotowany, bardzo jakby mocno zwracać uwagę na detale, bo gracze na tym poziomie wyłapują wszystkie szczegóły i chcą również czerpać wiedzę i chcą mieć wszystko bardzo dokładnie poustawiane. To może zacznę tak od trenera Frasunkiewicza, z którym współpracowałem najdłużej. To jest kładzenie nacisku na dokładną egzekucję założeń. Tak? Bardzo mocno nacisk na to, żeby to, co mamy zaplanowane, zostało zrealizowane. Jeśli chodzi o trenera Spasewa, to powiedziałbym, że duży nacisk był na poprawność techniczną wykonywania różnych zagrań. Tak? Jeśli miałbym powiedzieć o trenerze Taylorze, to jest takie pozytywne nastawienie i bardzo mocne przygotowanie do każdego kolejnego treningu i meczu, a trener Tabak żelazna dyscyplina. Tu są tysiące godzin rozmów, analizy różnych sytuacji. To jakby taki pierwsza osoba, dzięki której jakby zafascynowałem się w ogóle rolą trenera, pracą w sporcie, więc tutaj ciężko jest mi wybrać jedną rzecz. Tutaj jest cały ogrom różnych zachowań, sytuacji, jakie mogą się zdarzyć w życiu trenera. Rozmawiamy, analizujemy również różne rzeczy. Trener Mitrowicz pracuje z drugim zespołem i zespołami młodzieżowymi. I po prostu staramy się współpracować. Jak wiadomo, w pierwszym zespole są również zawodnicy, którzy dostają swoją szansę w drugiej lidze, jak i również będą ważnymi postaciami w walce o medale młodzieżowych Mistrzostw Polski, także jesteśmy w stałym kontakcie.